Hmm. Kto jest moim bohaterem, tak? Moim bohaterem jest Anna Zakrzewska, pseudonim Hanka Biała, która jest patronką naszej drużyny, szesnastej Mieleckiej Drużyny Harcerek Róża Wiatrów. Była ona sanitariuszką A K i bardzo zasłużyła się dla naszego kraju. A druh?
Ja swojego bohatera nie mam, ale uważam, że bohater to jest ktoś, kto za wszelką cenę potrafi pomóc innym, stawiając y, potrzeby innych ponad swoje, że liczy się z ich zdaniem i mm, uważa, że dobro swoje jest mm, no, mniej ważne, ale też o nie dba. I uważam też, że bohaterem może być każdy, yy, nawet taki mały zuch, czy nawet zuchenka, bo nawet o, od takich małych dzieci możemy się wiele uczyć. Powinniśmy być otwarci na, na poznawanie nowych ludzi.
Z nami jest Kamila i z nami jest Janek. E, Janku i Kamilo, kim według Was jest bohater? Jakie ma cechy?
Bohater na przykład może ratować ludzi.
Może latać.
Bohater mm, jest dzielny.
Bohater ratuje ludzi.
A na przykład macie swojego jakiegoś bohatera?
Dla mnie mama i tata jest bohaterem,
A dlaczego?
bo zawsze mi pomagają.
A dla ciebie, Janku, kto jest bohaterem?
Tata.
A dlaczego?
Bo dla nas wspina się na drzewa i zbiera kasztany.
Wow. Ja, mój tato nie zbiera kasztanów, bo nie mamy kasztanowca, ale <laughs> gratuluję ci taty i gratuluję wam mamy. Dziękuję bardzo za wywiad. Może pomachamy do naszych superwizów. Dziękuję bardzo.